Masakra. Masakra. Ten mecz to była po prostu jedna wielka tragedia. Chyba najlepszym aspektem podczas tego meczu to była kwestia pożegnania Grosickiego, w sensie było to takie bardzo ładne, także no, pożegnał się z tą reprezentacją i też bardzo dobrze grał przez te trzydzieści minut. Natomiast ogólnie jeśli chodzi o mecz reprezentacji polskiej z Mołdawią, no to jest tragedia, to jest dramat, tu nawet nie ma co analizować, na co zwrócić uwagę. No ale okej, zrobimy sobie po prostu taką analizę tego spotkania, tego meczu. Może takie ogólne praktycznie wnioski, bo tutaj ciężko nam tak naprawdę wystawiać jakieś laurki, oceny poszczególnym zawodnikom, poszczególnym piłkarzom, no bo jest to po prostu dramat, tragedia, ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij w dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fanpage'a na Facebooku, zalajkujcie go. Link do tego fanpage'a znajduje się w opisie tego filmu. No właśnie, dzisiaj na temat tego spotkania Polska kontra Mołdawia. Spotkanie, które reprezentacja Polski wygrała dwa do zera, ale styl gry, a nawet bym powiedział po prostu brak pomysłu, jeśli chodzi o tę grę, to, ten zespół, no to jest jeden, to jest jedna po prostu tragedia, to jest jeden wielki dramat, tak? Matty Cash, który zdobywa bramkę w trzydziestej minucie i Bartosz Slisz, który zdobywa bramkę w osiemdziesiątej ósmej minucie. Mecz towarzyski, który kończy się zwycięsko dla reprezentacji Polski. Teoretycznie nie można tutaj czegoś zarzucić Probierzowi. Wywiązał się z e, warunku, który mu został postawiony, tak, a więc zwycięstwa. Natomiast no, styl gry to jest tak miałkie, tak kiepskie, jeśli chodzi o po prostu reprezentację Polski, to nie wróży nic dobrego. E, można powiedzieć, to jest taka, jak taka zupa, tak, gdzie jest mnóstwo składników, dostajesz ją na talerz, a ta, tak naprawdę tam wszystko jest tak zmielone, nie ma żadnego po prostu jakiegoś smaku w tym, tak. E, wszystkiego jest po trochu, ale niczego tam nie ma praktycznie, tak. <laughs> No, dokładnie, tak, nasza reprezentacja, tam jest wszystkiego po trochu, jest jakości, techniki, są zawodnicy tak jak Nikola Zalewski, fantastyczny zawodnik, który jest najlepszym zawodnikiem, jeśli chodzi o reprezentację Polski od wielu miesięcy praktycznie, tak. Natomiast w całości no, yy, wygląda to po prostu bardzo kiepsko, tak, wygląda to bardzo kiepsko. Ja nie wiem, czy tutaj przejdę do takich statystyk. O, mam, nie, tu mamy składy, e, no mamy też Bułkę, Bułka chyba czwarty po prostu mecz, jeśli chodzi o reprezentację Polski, rozegrał. Tutaj Skrzypczaka na pewno po prostu bym ocenił na plus, tak, jeśli chodzi o tą grę, bo to rzeczywiście chłopak, który od dłuższego czasu po prostu przebijał się do tej pierwszej reprezentacji, co prawda dwadzieścia cztery lata i mi tutaj jakby e, debiut jego, no to dosyć po prostu późno, ale mimo wszystko e, Skrzypczak po prostu na plus bym go tutaj ocenił. Próbował też taki ekwilibrystyczny sposób zdobyć bramkę jak Robert Lewandowski w La Lidze, to mu nie wyszło. Mamy też Bednarka, Kiwiora, Zalewskiego, Modera, Slisza, Szymańskiego, Kesza, Buksę, Grosickiego. Muszę powiedzieć, że Grosicki bardzo dobre zagrał spotkanie, pomimo tego, że grał trzydzieści minut, tak, wiadomo, dziewięćdziesiąty piąty jego występ, uhonorowanie, uhonorowanie jego po prostu przygody, jeśli chodzi o reprezentację Polski, ale Tak jak on grał przez te trzydzieści minut, to po prostu naprawdę dobrze grał, tak? Nie wiem, czy by mu starczyło paliwa na pełne spotkania. Też taka była pewnie umowa tutaj z trenerem, tak żeby na trzydzieści minut będzie grał. Fajne potem pożegnanie, jeśli chodzi o kolegów z drużyny, którzy ustawili szpaler po prostu tak dla Grosika. Eee, natomiast jeśli, no, trzeba powiedzieć w ten sposób, no Grosik to na pewno fantastyczny zawodnik, mi imponują tacy piłkarze. Tu nawet nie chodzi o, że on musi mieć nie, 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 nie wiadomo jaką technikę, czy grać w jakimś fantastycznym klubie, ale zawodnicy, którzy wykazują takie cechy wolicjonalne, tak? A więc rzeczywiście chcą grać dla tej reprezentacji Polski, dają siebie maksa i no ciężko jest mieć też po prostu pretensje na przykład do Grosika, jak był jakiś słabszy mecz w jego wykonaniu, bo e, dawał siebie maksa, tak? E, starał się po prostu, zawsze po prostu ta jego kwestia, tak, że na kadrę jest w każdej chwili po prostu gotowy przyjechać i tak dalej. E, ta, ta kwestia, żeby się stawić praktycznie reprezentacji, naprawdę to e, ja uważam, że to jest bardzo duża wartość dodana w dzisiejszych czasach, tak? Wielu piłkarzy na przykład tutaj zagranicznych mogłoby powiedzieć, e, co tam po prostu w reprezentacji będę ryzykować, lepiej to grać tutaj w klubie, skupić się na karierze w klubie i tak dalej. Natomiast no, Grosik zawsze był po prostu chętny, gotowy do tego, żeby być w, w, po prostu pojechać na kadrę. No i naprawdę to szacun, wielki szacun za jego po prostu przygodę. Miał lepsze, gorsze chwile, tak? Wtedy po prostu ten meczek stanął na kostce reklamowej praktycznie ten, ten gest, który potem zdjęcie zostało zrobione, też był na tych koszulkach pożegnalnych. No, fantastyczna po prostu przygoda, jeśli chodzi o reprezentację Polski, fantastyczny tutaj, tak, jego e, zaangażowanie, tak. E, ja bym powiedział w ten sposób, na przykład miałbym większe pretensje w stosunku do innych zawodników, którzy są jakościowo lepsi technicznie, czy grają w lepszych klubach, niż na przykład do Grosika, tak, bo od nich mogło, można byłoby oczekiwać więcej, a od, Gro-, od Grosika tyle i dawał, po prostu dawał maksa serducha i to jest naprawdę fajna sprawa. Natomiast tak, jeśli chodzi o to spotkanie, na pewno dobrze prezentował się Moder Zalewski, na pewno tutaj po prostu tak, e, można też e, na plus zaliczyć, jeśli chodzi o to spotkanie, ten mecz e, tutaj właśnie Skrzypczaka. Zobaczmy sobie tutaj też na zmiany, które miały miejsce, tak, wchodzi Bogusz, Kamiński, Walukiewicz, Świderski. Świderski moim zdaniem po prostu dobra zmiana, Walukiewicz słaba zmiana, Kamiński bardzo dobry występ tego zawodnika, Przemek Frankowski, e, wchodzi też po prostu Krzysztof Piątek, tak? Więc tak to właśnie wygląda. Przemek Frankowski czy Krzysztof Piątek to po prostu bym powiedział, że raczej dobra zmiana. Natomiast tutaj, e, jeśli chodzi o reprezentację Polski, no to jest po prostu tragedia, tak? To jest kompletna tragedia, jak ta reprezentacja gra. No nie wiem, na czym tutaj się po prostu skupiać, tak, jeśli chodzi o, o ten mecz, tak? Oczywiście Ktoś powie, to jest mecz towarzyski, tak, nie ma co forsować zawodników na sto procent, oni mają być przygotowani na mecz z Finlandią, racja, ale nie wydaje mi się, żeby po prostu mecz z Finlandią to było jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki, nagle po prostu ta reprezentacja zacznie grać jakiś fantastyczny na wyżynach po prostu futbol. Wygląda to kiepsko. Z drugiej strony zdaję sobie sprawę, no co, no zwolnimy tego selekcjonera Probierza po prostu po meczu z Finlandią, znaczy my, tak, prezes P Z P N-u, tak, ale w sensie będzie, nie wiem, nagonka społeczna, jak z Finlandią przegra i tak dalej. Wydaje mi się, że to też już to jest takie miałkie, no ile razy będziemy zmieniać tego selekcjonera, po prostu znowu będziemy decydować na jakiegoś selekcjonera z zagranicy, albo selekcjonera, trenera praktycznie tutaj z Polski, tak, to nie wyjdzie, no tutaj muszą zawodnicy sami siebie chcieć, to muszą być zawodnicy właśnie pokroju Kamila Grosickiego, dużo tutaj się nie zmieni, tak. Natomiast no tutaj, no co tutaj analizować, tak, co tu po prostu po, w ogóle analizować, jeśli chodzi o grę e, tej reprezentacji, no to wygląda po prostu bardzo fatalnie, bardzo słabo, tak. Nie wiem, czemu nie ma tutaj ta, ta, takich statystyk, bo widziałem tam posiadanie piłki na poziomie około sześćdziesiąt procent, jeśli chodzi o reprezentację Polski, co naprawdę po prostu wygląda fatalnie. Nie, nie wiem, czemu tutaj nie ma tych po prostu takich podstawowych e, statystyk, które zawsze podaje e, Google, które zawsze po prostu podaje. No tragedia, tragedia po prostu, tak. Poza tym aspektem Grosickiego i tym, że rzeczywiście reprezentacja Polski wygrała, no to wygląda to wszystko bardzo, ale to bardzo słabo, tak, w wykonaniu reprezentacji Polski, ale chyba też nas reprezentacja w ostatnim czasie do tego przyzwyczaiła, tak, i no niestety, ale przywykliśmy, że tutaj no nie będzie czegoś fantastycznego, tak. Moim zdaniem nawet jeżeli by przyszedł nowy selekcjoner, nie, od, nie odczaruje po prostu tej, nie wiadomo, tej reprezentacji na nowo, nie wymyśli tutaj, nie wiem, koła na nowo, tak, no zobaczymy, tak. Grunt, że zwycięstwo, idziemy dalej, tak, po tym meczu po prostu towarzyskim, w sensie idziemy dalej, po prostu kolejne spotkanie, zobaczymy, jak to będzie dalej wyglądało, tak. To wszystko dzisiaj, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.